Witam Was smacznie w mojej kuchni. Dzisiaj podzielę się z Wami kolejną jarzyną do obiadu. Będzie to marchewka gotowana, a żeby ta marchewka nie była taka odosobniona, zrobimy ją z groszkiem, czyli będziemy mieli dwie przyjemności za jednym zamachem. Marchewkę z groszkiem zrobiłam na prośbę mojej fotografki, która powiedziała, że sama marchewka to właściwie nijakie zdjęcie wyjdzie. I mam nadzieję, że zdjęcia Wam się spodobają, ale również, że spodoba Wam się mój przepis na marchewkę gotowaną i na marchewkę gotowaną z groszkiem w promocji. Zapraszam! I to jest sprawca pysznej jarzyny, którą będziemy robić dzisiaj do obiadu. Ta marchewka jest tutaj pokrojona w drobną, w miarę równą kostkę, ale ja chciałam się z Wami podzielić sposobem, jak ja szybko i prosto kroję w kostkę takie stwory jak marchewka. Marchewka obrana, umyta. Mam tutaj taką tarkę. Tutaj ta tarka ma dosyć duży, dużą odległość między ostrzem a tym plastikiem, więc te plasterki, które będę robić, będą o odpowiedniej grubości. To jest taka tarka do szatkowania na przykład kapusty. I teraz uważając na łapki, bo proszę uważać, te tarki z reguły są bardzo ostre. Wzdłuż przesuwam marchewkę i proszę zobaczyć, i mam gotowy taki pasek, który bardzo prosto później będzie się kroiło w kostkę. I kolejny. I teraz to już jest bardzo prosto. Czyli kładę wzdłuż, kroję i to mi idzie już bardzo prosto. I to jest chyba najprostszy i najszybszy sposób na takie szybkie krojenie warzyw, surowych warzyw w kostkę. Ciach, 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 ciach. Żywa marchewka lata mi po całym blacie. Do rondla, w którym będę gotowała marchewkę, wrzucam tęże, zalewam ją tak, żeby była prawie zakryta wodą, ale nie do końca. Zostawiam i niech ona się na małym ogniu gotuje. Na dworzu zrobiło się pochmurnie, a w tym czasie marchewka mi się ugotowała. Ta marchewka nie jest taka bardzo miękka. No, żeby nam tam coś chrupało między zębami. Dodaję do tej marchewki a taką łyżkę masła.
Jak to moje dzieci się śmieją, moją miarką jest widelec. Ano jest widelec. Dwa takie widelce mąki. I to wszystko bardzo dokładnie wymieszam. Ta mąka jest po to, żeby ten sos, który powstał w wyniku gotowania, żeby ten wywar z marchewki tak troszeczkę zgęstniał, żeby ona nie była taka, taka bezpłciowa ta, ta marchewka. A masełko doda takiego hmm. I naprawdę proszę się nie przejmować, że tu jest mąka, że tu jest masło. Tego naprawdę nie ma wiele. Dlatego śmiało można dodać kilka takich składników. Ale naprawdę dwa widelce to nie jest dużo mąki. I całe to towarzystwo posolę. Zamieszam. Proszę to tak dokładnie wymieszać, żeby z mąki nie zrobiły się takie grudki. Jeszcze trochę odkryte potrzymam do odparowania, żeby ten nadmiar wody wyparował i sos był bardziej gęsty. Panie, panowie, i nasza marchewka jest gotowa. Muszę Wam powiedzieć, że ona jest tak niesłychanie słodka, że to jest wersja dla dzieci, tak zwana wersja light, ale możemy dodać do tego oczywiście jeszcze pieprzu. Nie polecam pieprzu dla kogoś, kto ma kłopoty z żołądkiem. Choć na niestrawność wódka żołądkówka jest ponoć najlepsza. I to jest wszystko. Tak szybciutko zrobiliśmy pyszną marchewkę. Wyłączam i Państwu dziękuję uprzejmie za uwagę. I bonus. Wczoraj na obiad robiłam marchewkę, ale tej marchewki mi trochę zostało. W związku z powyższym możemy z tego czegoś zrobić drugą, zupełnie inną jarzynę do obiadu. Dodać tyleż samo, no tu podzieliłam ten garnek na pół, zielonego groszku. To jest zwykły groszek konserwowy. I w ten oto sposób mamy klasyczną marchewkę z groszkiem do obiadu. I mam nadzieję, że będziecie często robić coś tak pysznego. Tymczasem do miłego, do następnego gotowania i proszę pamiętać, że ten i wszystkie inne przepisy znajdziecie na moim blogu.